Dla każdego, kto interesuje się polityką, jest oczywiste, że tezy Gazety Wyborczej z reguły nie idą w parze z realnymi trendami politycznymi. Znaczy to, na kogo stawia Gazeta Wyborcza od wielu lat, jest wyznacznikiem, kto przegra wybory. No i otóż w obliczu nieustannych sondaży pokazujących, że koalicjanci Koalicji Obywatelskiej regularnie wpadają pod próg i nie dostają się do Sejmu, pojawia się koncept znany, a raz nawet zastosowany i nieudany przez Grzegorza Schetynę, czyli wspólnej listy. Sondaż przygotowany dla Gazety Wyborczej pokazuje, że wspólna lista, na której znalazłyby się ugrupowania tworzące obecny rząd, wygrałaby wybory, mając trzydzieści dziewięć procent poparcia. Problem, o którym Wyborcza nie wspomina, jest natomiast dość oczywisty. Co stanie się z ugrupowaniami, które trafią na wspólną listę z Koalicją Obywatelską? Bo jeżeli tam trafią, no to wskazania są jasne, to znaczy, że nie potrafią startować samodzielnie i osiągać progu wyborczego. A skoro nie potrafią y, samemu to robić, to na wspólnej liście będą przystawką do konsumpcji Koalicji Obywatelskiej i Donalda Tuska. Na to pozwolić sobie nie mogą i tego redaktorzy Gazety Wyborczej najwyraźniej nie rozumieją, dlatego będą ugrupowania takie jak P S L czy Lewica pewnie wyzywać od zdrajców.